Czego najbardziej obawia się mężczyzna w relacji z kobietą? Nie jej siły, nie jej emocji, nie tego, że jest zbyt wymagająca. On boi się, że nie wystarczy, że spojrzy w jej oczy i zobaczy w nich coś, czego nie potrafi dać, że z każdą jej łzą będzie czuł, jak traci cząstkę własnej wartości, że mimo starań nie będzie tym, który potrafi ją zatrzymać, ukoić, zrozumieć. Bo prawdziwy mężczyzna nie boi się miłości. Boi się zawieść kobietę, którą kocha. Boi się jej ciszy, w której nie ma już wiary. Boi się dnia, w którym przestanie w niego wierzyć, bo wtedy nie straci tylko jej. Straci też samego siebie.